Plansza z napisem sfinansowano ze środków wieloletniego programu rządowego Niepodległa na lata dwa tysiące siedemnasty do dwa tysiące dwudziestego drugiego. Widok miasta Opola z lotu ptaka, amfiteatr, rzeka Odra i budynek Urzędu Wojewódzkiego z wieżą piastowską. Tytuł Służba cywilna, Opolska historia i teraźniejszość.
siedemnastego lutego tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku Sejm drugiej Rzeczpospolitej powołał do życia Państwową Służbę Cywilną. Ustawa określała między innymi kompetencje i zadania członków Korpusu Służby Cywilnej. Po drugiej wojnie światowej władze komunistyczne wielokrotnie zmieniały przepisy ustawy z tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku, całkowicie wypaczając jej ideę. Ostatecznie przestała ona obowiązywać w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku. W wolnej, demokratycznej Polsce Sejm ponownie zajął się opracowaniem nowych przepisów w duchu ustawy obowiązującej w drugiej Rzeczpospolitej. Nowa ustawa o służbie cywilnej weszła w życie pierwszego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku.
Budynek urzędu, tablice informacyjne na budynku i wejście do urzędu. Urzędnik, dyrektor Łukasz Krężel przychodzi do pracy, idzie korytarzem.
Po zakończeniu studiów najpierw rozpocząłem pracę jako stażysta w Urzędzie Skarbowym w Brzegu, a w dwa tysiące dziesiątym roku zaaplikowałem do Opolskiego Urzędu Wojewódzkiego na stanowisko inspektora w Wydziale Finansów i Budżetu. Po pomyślnie odbytym naborze rozpocząłem w dwa tysiące dziesiątym roku pracę w Urzędzie Wojewódzkim. Procedura naboru wyglądała następująco. Była powołana komisja konkursowa, która sprawdzała kwalifikacje pracownika, następnie również odbyła się rozmowa kwalifikacyjna.
Napis Wydział Finansów i Budżetu.
Ówczesny dyrektor Wydziału Finansów i, i Budżetu podjął decyzję wspólnie z, z innymi członkami komisji o tym, że zostanę przyjęty najpierw na okres takiej rocznej próby do pracy w wydziale. Musiałem zdać również egzamin tutaj wewnętrzny w, w urzędzie i po pozytywnie zdanym egzaminie, pozytywnych rekomendacjach przełożonych jakby zostałem już zatrudniony na stałe w Opolskim Urzędzie Wojewódzkim.
Dyrektor pracuje przy komputerze.
Dla mnie osobiście to był wielki sukces, ponieważ zawsze chciałem pracować w administracji państwowej i jest to na pewno też takie poczucie bezpieczeństwa, jeśli chodzi o zatrudnienie. Nasz wydział zajmuje się przede wszystkim zabezpieczeniem środków na realizację zadań, które finansuje wojewoda opolski. Są to zarówno zadania jednostek samorządu terytorialnego, zadania własne tych samorządów, zadania zlecone z zakresu administracji rządowej. Zapewniamy również środki na funkcjonowanie wszystkich jednostek administracji zespolonej w województwie i również straży wojewódzkich.
A ten z polityki społecznej wniosek też do, trafił już do Ciebie, czy nie? Nie, nie dzwonili. Bo dzisiaj tutaj byli u mnie, więc, więc zaraz coś, coś, coś przekażą. W trakcie roku również na bieżąco monitorujemy stopień wykorzystania środków, czy zadania są odpowiednio realizowane, rozliczamy środki, koordynujemy wszelkie, wszystkie prace tutaj Urzędu Wojewódzkiego i jednostek administracji zespolonej, jeśli chodzi o takie bieżące funkcjonowanie pod względem finansowym. Dystrybuujemy środki publiczne, odpowiadamy za środki publiczne, a wydatkowanie środków publicznych wiąże się oczywiście z ogromną odpowiedzialnością i ze spełnieniem określonych wymogów. Akurat budżet pana wojewody jest corocznie kontrolowany przez Najwyższą Izbę Kontroli i oceniany, także tutaj wiadomym jest zawsze, że nasze działania corocznie będą również oceniane. Jest to dla mnie przede wszystkim zawsze duże wyzwanie, duża satysfakcja z tego, co, co robię, ale na pierwszym miejscu jest to na pewno służba. Jest to przede wszystkim służba społeczeństwu, służba państwu polskiemu, realizacja zadań związanych z dobrem wspólnym nasz, na, naszych wszystkich obywateli.
Dyrektor stoi na korytarzu obok swojego gabinetu.
Służba cywilna jest gwarantem sprawnie funkcjonującego państwa. Członkowie korpusu służby cywilnej są neutralni politycznie. Mają obowiązek wykonywania powierzonych zadań w sposób zawodowy, rzetelny i bezstronny. Zasady funkcjonowania służby cywilnej oraz zasady etyki korpusu służby cywilnej zostały zawarte w Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej oraz w ustawie o służbie cywilnej.
Widok z lotu ptaka budynku z napisem Centrum Powiadamiania Ratunkowego. Rysunki dziecięce z numerem alarmowym sto dwanaście, mówi kierownik Dietmar Kurzał.
Pracę rozpocząłem w Urzędzie Wojewódzkim i to była moja pierwsza praca w służbie cywilnej. No już ponad trzynaście lat temu zacząłem pracę w Opolskim Centrum Zdrowia Publicznego, które było częścią już Urzędu Wojewódzkiego. To było jakby takie moje marzenie, no, które udało się mi spełnić. Trzy lata mniej więcej zajęło mi to od zatrudnienia się w Urzędzie Wojewódzkim do objęcia tego stanowiska tutaj w Centrum Powiadamiania Ratunkowego. Cenię sobie pracę właśnie w Korpusie Służby Cywilnej, bo jest to pewnego rodzaju stabilizacja. Praca w Urzędzie Wojewódzkim to jest jednak urząd, to jest część administracji rządowej, która tutaj funkcjonuje na terenie województwa. Jest to jednak dość odpowiedzialna praca, także no daje ona ogromną satysfakcję. Zarządzam Centrum Powiadamiania Ratunkowego tutaj w Opolu od samego początku jego powstania. Zajmuję się wszystkim, tak na dobrą sprawę, bo i sprawami finansowymi, i sprawami kadrowymi. Dbam o jakość rozmów, jakie operatorzy przeprowadzają z osobami zgłaszającymi. Także jest to całe spektrum, dbanie o, o obiekt, dbanie o to, żeby był właściwy sprzęt, żeby sprzęt działał, jeżeli trzeba, to wymieniamy na nowy. Także jest to tak jakby wszystko od przysłowiowej igły do, do takich aspektów prawnych. Praca całego centrum generalnie Polega na odbieraniu zgłoszeń alarmowych. Tą pracę wykonują operatorzy numerów alarmowych. Zgłoszenia są przekazywane, jeżeli jest to zgłoszenie oczywiście zasadne, do policji, do Państwowej Straży Pożarnej czy do ratownictwa medycznego. Po prostu pomagamy ludziom w zdarzeniach alarmowych, ale też edukujemy ich, z czym nie dzwonić do nas, bo też przeprowadzamy i takie zajęcia i dla dzieci, i dla dorosłych, jak prawidłowo korzystać z numerów alarmowych u nas w kraju.
Operator numeru alarmowego mówi.
A ta szkoła przy jakiej ulicy? Szarych Szeregów, tak?
Jest to stresująca praca, dlatego nie bez kozery mamy zatrudnionego psychologa u nas w Centrum Powiadamiania Ratunkowego, który wspiera operatorów, stara się ich kierunkować, w jaki sposób te zgłoszenia odbierać, w jaki sposób radzić sobie ze stresem. No i chyba taka najważniejsza rzecz, jak przeciwdziałać wypaleniu zawodowemu. Jeżeli dzieją się jakieś sytuacje alarmowe, widzimy wypadek, komuś coś się stało, ktoś zasłabł, to wtedy dzwonimy tutaj do Centrum Powiadamiania Ratunkowego. Na pewno nie dzwonimy w sytuacjach, jeżeli mamy w domu niegrzeczne dzieci i policja nie przyjedzie ich uspokoić, jeżeli to są małe dzieci, jeśli po prostu rodzice z nimi nie radzą. Nie dzwonimy za bardzo też w przypadkach informacyjnych. No, nie jesteśmy biurem numerów, nie będziemy podawać numerów telefonów do szpitali, do starostw powiatowych. Dzwonimy pod numer sto dwanaście, ale jeżeli wybierzemy numer dziewięć dziewięć siedem czy dziewięć dziewięć osiem, to również dodzwonią się Państwo do Centrum Powiadamiania Ratunkowego.
Kierownik stoi przy drzwiach z numerem alarmowym sto dwanaście. Budynek Centrum Powiadamiania Ratunkowego i rysunki dzieci, mówi psycholog Magdalena Woldańska.
To już będzie chyba z półtora roku, jak tutaj pracuję. Taki nastał czas, że postanowiłam zmienić pracę, że to już był czas na zmianę. Zaczęłam przeglądać różne ogłoszenia o pracę w moim zawodzie. Tak przypadkiem trafiłam na ogłoszenie o pracy tutaj. Stwierdziłam, że może warto spróbować, żeby coś tak trochę podobnego robić, a też trochę coś nowego i innego niż robiłam do tej pory. Był konkurs, taki chyba standardowy w służbie cywilnej, czyli trzeba było złożyć odpowiednie dokumenty, a potem przejść rozmowę kwalifikacyjną. Pracuje się i robi się jednocześnie to szkolenie, ponieważ ja przyszłam półtora roku temu, więc jeszcze był to okres pandemii, więc przeszłam to szkolenie online, zdałam online egzamin i od tego momentu jestem członkiem <laughs> służby cywilnej.
Psycholog przysłuchuje się rozmowom, jakie prowadzą operatorzy numeru alarmowego.
Jestem tutaj psychologiem, udzielam wsparcia psychologicznego operatorom numerów alarmowych. Biorę też udział w szkoleniu operatorów Numerów alarmowych takich w szkoleniach podstawowych certyfikujących i również potem w egzaminie. Praca jest na pewno obciążająca i stresująca, narażona na wypalenie zawodowe są te osoby i, i na różne jakby wysokie emocje. Często też po prostu jestem z nimi na sali i, i rozmawiamy na bieżąco na temat sytuacji, które się wydarzają.
Operator trzydziesty piąty, w czym mogę pomóc? Dzień dobry. Jakiś czas temu, tak? To miało miejsce. Ale proszę panią, my takimi rzeczami się nie zajmujemy, my tylko sprawy alarmowe przyjmujemy.
Tu bardziej chyba niż stres, to paradoksalnie więcej jest takich emocji negatywnych związanych z takimi zgłoszeniami niezasadnymi, tak, które po prostu no, denerwują ludzi, tak, że, że muszą je obsługiwać. Nawet te zgłoszenia niezasadne czy, czy głuche muszą być w jakiś sposób y, obsłużone. To na pewno nie pomaga, tak? Jak y, operatorzy mają więcej pracy, y, więcej zgłoszeń, no trudniej im po prostu swoją pracę wykonywać.
Pani psycholog pracuje przy komputerze.
Służba cywilna to przede wszystkim ludzie, członkowie korpusu służby cywilnej. Ich zadaniem jest zapewnienie sprawnego funkcjonowania administracji rządowej niezależnie od sytuacji politycznej i zmian rządów.
Widok z lotu ptaka kompleksu budynków Inspekcji Weterynaryjnej w Opolu. Drzwi do budynku i tablice informacyjne. Laboratorium i pani weterynarz pracująca przy komputerze. Mówi weterynarz Magdalena Korach-Czapor.
Po studiach rozpoczęłam pracę w Inspekcji Weterynaryjnej w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Wcześniej pracowałam w Głównym Inspektoracie Weterynarii w Warszawie, a od dwa tysiące drugiego roku pracuję tutaj. Praca w tej instytucji również jest odbierana i klasyfikowana jako praca w zawodzie. W Zakładzie Higieny Weterynaryjnej badamy żywność, badamy paszę dla zwierząt, ale badamy także materiał, który pochodzi od zwierząt lub też wykonywana jest sekcja zwłok już padłych zwierząt. Wszystko to zależy od pracowni, która wchodzi w skład Zakładu Higieny Weterynaryjnej w Opolu. Reprezentuję pracownię higieny środków spożywczych i na co dzień moja praca polega na przeprowadzaniu badań mikrobiologicznych żywności pochodzenia zwierzęcego, czyli mięsa i produktów mięsnych, mleka i produktów mlecznych, jaj oraz ryb, a także próbek środowiskowych, które pobierane są z zakładów produkujących żywność. To może być na przykład powietrze, to może być na przykład wymaz pobrany Z urządzeń, które znajdują się w zakładzie produkcyjnym, ale także z pomieszczeń, z podłogi, z, ze stołu, ze ściany. Mam upoważnienie do tego, żeby zrobić całe badania, ponieważ żeby nadzorować to badanie, muszę mieć wiedzę, jak je wykonać.
Weterynarz pracuje z próbkami w laboratorium, robi testy chemiczne i biologiczne.
Znalazłam ogłoszenie i złożyłam wymagane dokumenty. Potem zostałam zaproszona na rozmowę kwalifikacyjną, która zakończyła się podpisaniem umowy o pracę. W tym momencie przystąpiłam do Korpusu Służby Cywilnej.
Weterynarz Magdalena Korach-Czapor trzyma w rękach zestaw próbówek wypełnionych żółtą cieczą. Budynki Inspekcji Weterynaryjnej w Opolu z lotu ptaka. Wejście do budynku. Po schodach wchodzi pani Karolina Bernatowicz. Wyciąga dokumenty z szafy. Mówi.
W Korpusie Służby Cywilnej pracuję już od półtorej roku, właściwie już dopiero. W tym kierunku też studiowałam, więc po prostu szukałam czegoś w tej tematyce w, w urzędach instytucji publicznej. Znalazłam po prostu ogłoszenie w Biuletynie Informacji Publicznej. Trzeba było złożyć wszystkie niezbędne dokumenty. To jest C V, list motywacyjny, wszystkie dokumenty, które poświadczały moje wykształcenie, dość zdobyte wcześniej doświadczenie. No i oczywiście jeszcze oświadczenia na przykład o tym, że jestem obywatelem Polski i posiadam pełnię praw wyborczych i nie byłam karana w żaden sposób. W moim przypadku miałam rozmowę kwalifikacyjną, po której otrzymałam pismo, że zostałam przyjęta, że moja kandydatura została zaakceptowana i zostałam przyjęta na rok próbny, jakby stażu. Po tym czasie miałam faktycznie egzamin. Przy komisji on dotyczył ustawy o służbie cywilnej, jak funkcjonuje administracja, czym się zajmują zamówienia publiczne, finanse publiczne. Jestem specjalistą i pracuję w dziale zamówień publicznych. Uogólniając, dokonuję jakichkolwiek zakupów.
Przede wszystkim są to przetargi, postępowania przetargowe, gdzie stosujemy ustawę Prawo zamówień publicznych i są również zakupy, gdzie stosowanie jej właściwie nie jest wymagane. Oprócz tego kontaktuję się właśnie z wykonawcami, z, z różnymi osobami, no, ze sprzedającymi, z firmami, reklamuję produkty, przygotowuję właściwie też e, wszystkie specyfikacje różnych produktów do zamówień publicznych. Ewidencjonuję też wydatki i zakupy w naszych wewnętrznych pro- programach, systemach. Wykonawcy przyjeżdżają do nas e, i na przykład jeśli potrzeba jest wymierzenia czy okien, czy, czy dywanów, czy czegokolwiek, to raczej do nas przyjeżdżają. Natomiast zdarza się, że jeżdżę na przykład odebrać produkt, czy potwierdzić jego zgodność fizyczną, zanim po prostu będzie do nas dostarczone. Jest bardzo duży zakres szkoleń, firm, które oferują nam szkolenia, gdzie dokształcają nas w kwestii ustawy, czy jakichś nowych zapisów, czy dyrektyw, które wchodzą na bieżąco. Dużym plusem też jest to, że spotykamy na takich stacjonarnych szkoleniach, bo wcześniej no, w czasach covidowych było bardziej online, to spotykamy innych specjalistów, gdzie też możemy się wymienić tym doświadczeniem, przekazać sobie jakieś ciekawe informacje. No to też jest bardzo istotne, bo wiadomo, że teoria jedno, praktyka jest zazwyczaj drugie. Po zdaniu egzaminu, jak już dostaje się umowę o pracę na czas nieokreślony, więc w tym wypadku już jakby człowiek czuje taki spokój, taką stabilizację i to nie jest taka praca, że od, od siódmej do piętnastej, bo w związku z tym, że jestem członkiem korpusu służby cywilnej, też muszę coś sobą reprezentować. Powinnam być przykładem dla społeczeństwa, dla znajomych, rodziny czy, czy osób postronnych tak naprawdę. Więc moje zachowanie nawet poza pracą e, musi być e, godne i, i odpowiedzialne.
Pracuje w biurze przy komputerze. Widok Urzędu Wojewódzkiego i Wieży Piastowskiej z lotu ptaka. Na budynku biało-czerwone flagi. Napisy końcowe, produkcja T V P trzy Opole.
Plansza z napisem sfinansowano ze środków wieloletniego programu rządowego Niepodległa na lata dwa tysiące siedemnasty do dwa tysiące dwudziestego drugiego.